Ale ta nuta mi wbija na pamięć. Na pamięć, na łeb. Dobra, siema, ze Vixu. Blank tutaj nam pokazuje ząbki. <laughs> Dobra. Piątą zrobiliśmy. Lecimy z szóstą. Nie ma co gadać. Lecimy z szóstą. A, i tu można też, jak szóstą noc przejdę, zrobić Custom Nighta. Dobra, wszystko działa. Mute? Aha, chłop się zepsuł. Gazeta. O, gazetę mamy po przejściu tamtego. No okej, dawno nie grałem w Five Nights at Candy's. Nie pamiętam totalnie, jak się w to grało. Chwila. Pamiętam, że trzeba patrzeć na Blanka, na tego i na tego. Chyba poszedł. A, widziałem. Ej, coś się zepsuło, jumpscare'a nie miałem. <laughs> Co się stało? <laughs> Co się... Robot Scrapted? Scraped? Freddy Fan... A, nie przeczytałem. Dobra, ale coś się totalnie zepsuło, dźwięków nie miałem. Nie miałem jego puknięcia, nie miałem... Co to miało być? Kurde pele. Dobra, od nowo. Ej, niektórych dźwięków nie ma, o co chodzi? Halo? Kurde, niektórych dźwięków nie ma. What the hell? O co chodzi? Jest tu. O. Dobra, przyszedł. Dobra, czy jak oni stoją w tych kamerach, to wtedy po prostu muszę ten, okej, czaję to wszystko. Dobra, nie ma ich. Czy jak oni stoją w tych drzwiach, to znaczy, że stoją też w moich drzwiach. Tak? Tak. Kurde. Kurde. Dobra. Dobra. <clears throat> Idzie dobrze, jak na to, że mamy pierwszą? A nie, to słabo. Dobra, żyję, żyję, żyję. Fuck, dobra, rad. Dobra, on już tu jest. Tu jest pusto. Ja, nieważne. Dobra, mam taktykę, mam taktykę. Mhm, jest tu. 49, a jest trzecia, no słabo, słabo. Nara, nara. Dobra, trzeba to po prostu non stop sprawdzać. Dobra, już. Czwarta 39, jest dobrze. Fuck, on tu jest. Okej. Kogo nie ma? Ważne. Banał. 25% i piąta. <laughs> Chłopie, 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 chłopie. Dobra, kurde. Z której był ten cut? Z tej. Spoko. Nie, kurde. Fuck. Dobra. Dobra. Pusto. Ważne. Hajdź. No 8% słabo. Piąta. Szósta. <clears throat> Ale znowu nie ma dźwięku. O co chodzi? Czemu dźwięków nie ma? What? <laughs> Nie rozumiem tego. Dobra, ale bardzo łatwo to zrobiliśmy. Serio, ja wiedziałem, że to będzie łatwe, ależ tak? Aż tak? Dobra, i czemu dźwięków nie ma? O co chodzi? Ja nie mam nic wyłączone.
Dobra, ruszyły się. Mogę obracać kamerą? Nie mogę. Rat wstanie. Siema. <laughs> Rat zawsze był dziwny. W sumie najciekawsza postać. Rat i Blank. Cat jest słaby, ale Rat i Blank jest git. Są git. O! <laughs> 20 dolarów. Żarty sobie robisz. Pff, 10 centów. No way. Widzicie? Custom Night i Extra. Dobra, czy piąta noc głowy, szósta noc głowy. Custom Night i Extra. Właśnie, options. Nie wiem. <clears throat> Dobra, extra. Co my tu mamy? Zoom. A, mogę sobie zoomować na niego. No kurde, z daleka coś się psuje. Z tą białą teksturą wygląda strasznie rozpikselowany. No krawat jest cool. Ale szczerze mogliby już mu dać normalny krawat, a nie taki jakiś dziwny. Dobra, co my tu mamy? Candy. No, nie jest taka gruba, ale the same trochę tak. Dobra, mamy tego chłopa. Ten chłop. Fajne ma szelki. Ale to chyba tyle. No i mordka jego jest spoko. Jego morda jest git. Ma bardziej kwadratowe zęby. Pingwin, no Sigma. Co mogę powiedzieć? Nawet nie wiedziałem, że to ma guziki. Kurde, Blank, Blank, Blank. Najlepsza postać, chłopie. Zajebiste oczy ma. To, że w ogóle tak został zrobiony. Jakieś narysowane rzeczy ma, no drabinka, balonik. O, tu jest ten sam ptak. Dobra, to trochę leniwo. O, Freddy Fazbear tu jest narysowany, chłopie. Bonnie tu jest narysowany. Chica gdzieś jest albo Foxy? Kurde, nie zauważyłem, o nie. Jest tu Foxy. Ty. Foxy, Bonnie. Może jeszcze Chica gdzieś jest. Pizza. Czyli no ewidentnie Freddy Fazbear. Ten też ma spoko oczy, właściwie ich brak. No, szkoda, że nóg nie ma normalnych. No i Rat, który jest ten, więc zaraz to sprawdzimy. Jumpscares. Dobra. W większości nie doświadczyłem. Mogę bez dźwięku. No. Spoko, spoko, spoko. A on nie ma dźwięku? Aha, i jumpscary mi się zepsuły. Czemu Rat ma dwa jumpscary? Z prawej i z lewej. Jakby, albo z środka. A wszyscy inni mają tylko po jednym. Kompresor? Co to jest? Compression. Aha, to jest stary i nowy. Dobra. <clears throat> No, tu już te cienie nie są takie rozdupcone i grafika. Bo tu to tragedia. No kurde, wygląda dużo lepiej jak na moje. Trochę za bardzo rozjaśniony. Kindy. W sumie to nic się nie zmieniło. Bardziej jakby kolorki się zmieniły. No i tu jest ten... Takie kreski i to tyle w sumie.
No, tutaj tak samo. No nie, to jest lepsze niż ten rozjaśniony moim zdaniem. To jest znowu grafika starego a nowego, jest różnica. Pingwin się w sumie nic nie zmienił, oprócz tej poświaty. Teraz wygląda lepiej. Dużo lepiej. Oj, oj, dużo, dużo lepiej. <clears throat> Dobra, Blank. Blank jest zbyt jasny. To mu psuje klimatu. I rysunki się troszeczkę zmieniły. Coś jedyny jaki się zmienił, to w sumie to widzę. Cat. No. No i rat. Też wygląda kiedyś lepiej. O, biuro mamy. Tu dużo rzeczy będzie, ty. Dobra. <clears throat> Nie, biuro wygląda lepiej. Dobra, wszystkie kamery. Szczerze, te stare kamery były spoko, ale wolę koncepcję nowych. Są takie bardziej nie są takie ciemne i ten, tylko właśnie takie jaśniejsze na swój sposób. I no po prostu wolę nowe kamery. Dobra. To teraz karteczka. No i zapisujemy kodzik, żeby zagrać z Shadow. Shadow. Nie wiem, jak to się w sumie nazywa. O, tu mamy nawet ich nazwę. Fajne. Rat? Siema. Zęby ma fajne. O kurde, dobra, działa. 3, 16, 16, 1, 17, 11 i 16. 16, kamera 13. Okej. Back. Custom night. O, bo tu mogę wybierać, no tak. Czekaj, 3, 16, 11, 71, co? Nie. 7, 11 i 16. Dobra, wszystko zapisane. 7 na 20. 16. 16. 11. 7. Czy ten kod jest randomowy? 11 i 16. Nie będę grał Custom Nighta, bo umówmy się, jakbym chciał, to bym to przeszedł. Czekaj. Trójka, szesnastka, szesnastka, jedenastka, siódemka, jedenastka i szesnastka. Dobra, mam nadzieję, że wszystko dobrze. Nie, coś skrzaniłem, bo tu nie ma kamery 13. Halo? W ogóle Origami Cat się tu potrafi pojawić, wiecie o tym? Nie, no coś schrzaniłem, bo nie ma. Nie ma Shadowa. Dobra, zabijcie mnie szybko. Kamera 13 powinna być tu. Chyba w safe roomie. Dobra, Blank mnie zabije chyba. After being open only a few weeks, a few short weeks. A kurde. Dupa to nie. Jeszcze raz. 16. 1.
17. 11. I 16. Dobrze? Fajnie, że każdy ma swój kolor. Jak nie, to próbuję ostatni raz i kończę. Może muszę wpisać 13? No nie ma tu kamery 13, halo. Dobra, dam się zabić. Nie, serio, nie wiem, co ja źle robię, kurde. Ale ten kod jest non-stop inny. <clears throat> Za ścierwo. No to jest tak, nie? 3 były na dole. Albo to musi być... Okej, albo to jest po kolei. Czyli 3, 16, 16, ten, albo to jest tak, 3, 16, 16, dobra. A dobra. Spróbujmy jeszcze tak zrobić. A jak to nie zadziała, to spróbuję w tamten sposób. To nie zadziała, nie? To jednak nie było to. No to ja już wiem, co muszę zrobić. Sorry, że tak nie ogarnąłem, jestem za głupi na to chyba. Dobra, powinno zadziałać. Jak teraz nie zadziała, to end, end, koniec mojej zabawy. Jest! Działa! Kurde. Siema? Elo. Co? Co? A, zacząłem dopiero. Okej, spoko. Kamera 13. Jak na niego długo spojrzę? Kurde, ty gnoju. A już była pierwsza. Okej, rozumiem chyba. W ogóle pokaż mi go. Have fun. Wiecie, że to jest Springtrap w wersji Five Nights at Candy's. Okej, to działa tak. Jak stoi w drzwiach, to muszę go złapać. A jeśli stoi gdzieś tutaj... Odwołałem go? Okej, zrespił się tam. Dobra, to będzie moja taktyka. Okej. Pierwsza. Dobra, czy on się respi tutaj? Okej, zrespił się. Mhm. Okej, chyba go odwołałem. Okej, jest tutaj. Okej, czaję mniej więcej, jak on działa. Moja taktyka jest taka, że jak on znika, to go trzeba zamknąć drzwi i wtedy będę miał pewność, czy on jest gdzieś. O nie, bo on tu jest. Kurde. Tu był. Dobra, i będzie tutaj. Okej. Czy on się respi na 13? Mam dwa. Mam drugą AM, więc zróbmy tak. O! Po prostu to działa tak, że on się respi w 13 i mam opcję albo zamknąć mu drzwi, jeśli się ruszy gdzieś, bo on się teleportuje i powoli, znaczy bardzo szybko do nas idzie. I albo mu zamknę drzwi przed twarzą, albo skurczybyka złapię na kamerach.
Nara. Dobra, skończy mi się prąd. Ale jestem w stanie to zrobić, bo przekumałem to już w trakcie trzeciej AM, nie? Także łatwo z tobą będzie. <clears throat> Jeszcze raz. Respi się na 13. O, jego widać tak. I żeby wam to wytłumaczyć. On jest gdzieś na kamerach. Jeśli mi się uda go złapać, to on wraca tutaj. A jeśli nie uda, to muszę zamknąć drzwi. I on wtedy wraca też tam. Dobra, jeszcze tam jest. Okej, złapałem go. Otwieram. Jeszcze jest na 13. To był. Dobra, łatwe to jest, łatwe to jest. Musiałem to po prostu przekminić. Dalej tam jest. To był. Chłopie, jaka essa? Pierwsza 90%, jak tak dalej pójdzie, to easy game. To był. <laughs> Ej, to jest za łatwe. Nawet ten boss fight jest banalny. Ja jestem za dobry na tą grę. 13% to już zaraz druga będzie. Okej. Co? Z tego gnój przyszedł. Jaja sobie robisz. Tu był. Okej, czy jak jest w drzwiach, trzeba go łapać na kamerach, bo wtedy tam wraca. <clears throat> To jest najlepszy sposób na niego. Tu jest, dobra. Tu był. Druga. Ta taktyka jest zła. W sensie z zamykaniem tego wszystkiego. To jest głupie. Dobra, muszę być bardzo oszczędny. Ale to tak bardzo, naprawdę. Jest... Tu był. Nie ma opcji, że to teraz przejdę. Bo jest 5%, a jest trzecia dopiero. Ale jestem w stanie to przejść, bo to nie jest wcale trudne. Ale pewnie już dzisiaj tego nie przejdę. Nie dlatego, że nie umiem. Gdzie był? Co? Nie było go na kamerze, to są jakieś żarty. To są jakieś żarty. Dobra. Teraz już, że jest późno, nie chcę mi się grać. Mam nadzieję, że wam się spodobało. <laughs> Przeszedłem noc szóstą, cieszę się. Przeszedłem też prawie. Czy tu piszę omega? Przeszedłem też prawie Shadow Candy'ego. Mam nadzieję, że wam się spodobał. 7 na 20 nie będzie, bo jest tak samo jak Shadow Candy'ego, jestem w stanie to przejść, ale po prostu jestem leniwy i mam wyrąbane w to. Także mam nadzieję, że wam się spodobał. Do zobaczenia i elo!
A wiecie, że jakbym przeszedł Custom Night na zero, to by mi dodało kolejną gwiazdkę. <laughs> To jest o tyle głupie, nie?